I mamy niesamowitą sytuację, ponieważ jak media donoszą, WIBOR leci na łeb na szyję. I to dosyć znacznie, niewykluczone, że tylko dzięki temu raty spadną o 700 zł. Jeszcze pół roku temu prezes Glapiński zarzekał się, że nie będzie obniżek stóp procentowych, a w najbliższym czasie jednak okazuje się, że będą, że już najprawdopodobniej w maju. A to, gdy połączymy, okaże się, że ci, którzy chcą kupić mieszkanie, a nie mają zdolności kredytowej do tej pory, teraz być może będą mieli. Te wszystkie obniżki mogą sprawić, że ich płynność finansowa poprawi się o te 700 zł, nawet do 1500. A to oznacza, że masa ludzi, która teraz nie mogła kupić nieruchomości, nie mogła dostać kredytu, ten kredyt był za drogi, raty za wysokie, zbyt duży pesymizm, przejdzie w optymizm i okaże się, że ruszą na zakupy, więc zacznie się ruch na rynku nieruchomości. To wszystko przed nami. Pytanie, czy ty już masz w swoim portfelu nieruchomość, którą będziesz mógł sprzedać, jak tylko rynek ruszy?